Visual Kei to coś znacznie więcej niż tylko styl ubioru. To prawdziwy ruch artystyczny, który łączy w sobie muzykę, modę i teatralność. Zespoły takie jak X Japan, pionierzy tego gatunku, zainspirowali całe pokolenia artystów swoim ekstrawaganckim makijażem i dramatycznymi balladami. Warto zauważyć, że Visual Kei od zawsze bawił się konwencjami płci. Wielu artystów, mimo męskiej tożsamości, nosiło makijaż i sukienki, co w latach dziewięćdziesiątych i dwa tysiące stało się normą. Fani tego ruchu mają swoje unikalne tańce, zwane furi, które wykonują na koncertach. Styl Visual Kei wpłynął również na japońską modę uliczną, inspirując estetyki od gothic lolita po cyberpunk. A w Tokio, w dzielnicy Shinjuku, można znaleźć specjalne bary dla fanów V K, gdzie można napić się drinka i porozmawiać o ulubionych zespołach. To wszystko sprawia, że Visual Kei to nie tylko muzyka, ale prawdziwe zjawisko kulturowe.